Przypomnę, Paweł Szymański. Drużyna Wisłoki stroje zielone. Numer 1 Kamil Dybski, 3 Konrad Hus, 4 Jan Pelc, 5 Paweł Remuch, Damian Łanucha, 33 Hubert Król, 7 Dawid Soj, Artur Lenartowski, 9 Krzysztof Robski, 10 Mateusz Janecześci, Kacper Józefiak.
Teraz wesprzyjmy Oliwiera brawami. Pomiędzy drużynami Siarki Tarnobrzeg i Wisłoki Dębica wynik bezbramkowy. W przyszłej połowie, w drugiej połowie będziemy mieć jeszcze więcej emocji. Przypomnę Państwu.
I proszę Państwa, bramka dla zespołu Tarnobrzeskiej Siarki, a jej zdobywcą grający z numerem 19 Adrian! Adrian! Adrian Gębalski! Państwa, zmiana w Tarnobrzeskiej Siarce. Boisko opuszcza strzelec bramki Adrian Gębalski. Dziękujemy Adrianowi za grę w dniu dzisiejszym, za zdobytą bramkę. Na jego miejsce do gry wchodzi 11 Przemysław Pyptek.
Państwa poinformować, że w dniu dzisiejszym w zespole Tarnobrzeskiej Siarki debiutuje grający z numerem 5 uczeń Szkoły Mistrzostwa Sportowego Siarki Tarnobrzeg, który przed chwilą był kontuzjowany. Na boisko wchodzi numer 99 Mateusz Prokop. Zespołu gości jej zdobywcą numer 20 Damian Lubera. I Siarki Tarnobrzeg i Wisłoki Dębica. Wynik remisowy 1-1, a dla zespołu gości Damian Lubera. Dziękuję Państwu za obecność na stadionie w dniu dzisiejszym. 1-1. Za tydzień nasz zespół wyjeżdża do A ja jeszcze raz chciałem podziękować kibicom za kulturalny i sportowy doping.
Uważam, że był to dobry mecz, emocjonujący. Na pewno szanujemy ten punkt, bo przyjeżdżaliśmy do wicelidera, wiedzieliśmy, w czym Siarka jest groźna, wiedzieliśmy, że mają wysokich zawodników, są bardzo mocni fizycznie. Uczulaliśmy chłopaków na to, a mimo tego straciliśmy bramkę po stałym fragmencie. Nie załamaliśmy się drugi mecz z rzędu, bo z Puławami też mieliśmy dwa trudne momenty, gdzie przegrywaliśmy i po, można powiedzieć, heroicznej walce los nam oddał i w 90. minucie zdobyliśmy gola na 1-1. Bardzo cieszymy się z tego punktu, aczkolwiek uważam, że zaprezentowaliśmy się tutaj z dobrej strony, nie możemy wstydzić się swojej postawy i myślę, że byliśmy dla Siarki równorzędnym partnerem.
To był trudny mecz z nieźle dysponowanym przeciwnikiem. No, z tego spodziewaliśmy się, że Wisłoka będzie głęboko tutaj się ustawiała, <clears throat> jak będzie wynik remisowy, prawda? Tak było właśnie w pierwszej połowie, że starali się grać niskim pressingiem i wychodzić z obrony do ataku, przechwytując te nasze podania w środkowej strefie. I tego żeśmy się obawiali. Nie mogliśmy się jakoś przebić przez ten mur. Graliśmy trochę nerwowo w pierwszej połowie. Dopiero po zdobyciu bramki przez Adriana nabraliśmy takiej więcej pewności siebie, chociaż nie ukrywam, że no nie mieliśmy jakichś takich klarownych sytuacji, bo Wisłoka naprawdę dzisiaj nieźle sobie radziła również i w obronie. No cóż, no niestety takie jest życie. Na pewno jest to trudna chwila dla nas, z tego względu, że straciliśmy bramkę w 90. minucie. Jakoś nie możemy na razie w ósmej kolejce w jednym meczu zagraliśmy na 0 z tyłu. No dzisiaj skupialiśmy się na grze obronnej i tak naprawdę no, Wisłoka nie miała jakichś klarownych sytuacji, oczywiście po tym uderzeniu sprzed pola karnego Damiana Łanuchy. No niemniej jednak uczulaliśmy również się wszyscy na to, żeby koncentrować się przy tych stałych fragmentach Wisłoki, z tego względu, że w ostatnim meczu z Puławami właśnie w ten sam sposób, można powiedzieć podobny, no bo wtedy dośrodkowywał Łanucha, Wisłoka zdobyła bramkę na 1-1. No i niestety nie ustrzegliśmy się po prostu tego błędu. Za wcześnie na to, żeby zanalizować, kto źle się ustawił, jak to się stało, no ale niestety straciliśmy bramkę, która bardzo boli, bo liczyliśmy na to, że po prostu po dwóch meczach, w których zanotowaliśmy tylko punkt, dzisiaj bardzo chcieliśmy grać o zwycięstwo, ale zdobyliśmy jeden punkt. No nic, gramy dalej. Już w piątek mamy Kolejny trudny mecz, jedziemy do Ostrowca i wierzę w to, że dobrze się przygotujemy do tego meczu i oczywiście, tak jak w każdym meczu, tam również zagramy o 3 punkty. No na razie takie informacje są, że jest przytomny i czeka na tomograf w szpitalu. Nie wiem dokładnie, wiem, że tam no, po prostu były jakieś podejrzenia o to, że nie wiadomo jak co po prostu z jego uzębieniem. Wiem, że był zalany krwią, no też no, trzeba po prostu poczekać, nie? No tak to bywa, no niestety, na pewno nie było to działanie umyślne przeciwnika, no niestety, ale piłka nożna jest grą kontaktową. No szkoda, że tak się stało, no ale mam nadzieję, że wszystko będzie w porządku z nim. Mam nadzieję, że Krzysiek nie będzie się denerwował, że nie strzela bramek. No tak to w życiu bywa. Miał na pewno więcej sytuacji w poprzednich meczach. No dzisiaj tak naprawdę no po tych bramkach 10, które zdobył, przeciwnicy się na nim bardziej koncentrują. Jest to pracowity napastnik. Dzisiaj też kilka razy dobrze się zachował, no ale no, jakby to powiedzieć, no spokojnie, no myślę, że sezon się jeszcze nie skończył i na pewno Krzysiek w kolejnych meczach zaprezentuje dyspozycję strzelecką. To nie jest tak, że ma jakieś sytuacje i ich nie strzela. No dzisiaj, jakby to powiedzieć, no brakowało, można powiedzieć, centymetrów. No tutaj w drugiej połowie to dogranie Łukasza Świderskiego, gdyby było bardziej precyzyjne, to na pewno by się zakończyło, myślę, bramką, no ale no, nie wszystko w życiu wychodzi i tak samo na boisku. W przerwie sobie mówiliśmy, że za nerwowo reagujemy pod bliżej pola karnego przeciwnika. Też właśnie między innymi miałem na myśli tutaj Mateusza. No to wynika też z ich ambicji. No każdy chce po prostu zaprezentować się jak najlepiej, ale no jakby to powiedzieć, pracujemy cały czas nad tym, żeby było więcej spokoju. No myślę, że czas pracuje na naszą korzyść. No na pewno potrzebujemy wszyscy, zarówno ja, żeby poznać tą drużynę, tak samo drużyna mnie i też nasi, można powiedzieć, zawodnicy.